Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Renowski, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Symulator Złodzieja. I teraz tak, co my ostatnio robiliśmy? Znowu nie pamiętam. Znowu nie pamiętam, co my ostatnio robiliśmy. Ale chyba te kontrakty farmerskie, czy jakoś tak to się nazywa, nie? Zaraz sobie zobaczymy. Tak, to robiliśmy. Mamy ogólnie misję w podmień obraz na replikę w domu 208. I teraz nie pamiętam, dlaczego ja tego wcześniej nie robiłem. Dlaczego ja fabułę pominąłem? O co to chodzi? A zobaczmy sobie jeszcze nasze umiejętności. Wymagany poziom 27, pozostałe 1. No to ja... Nie, no to jest odblokowane, nie? Nie, chuja, to jest zablokowane. Dlatego ja chyba, bo ja potrzebuję elektronikę chyba na poziom trzeci, żeby tam wejść. Coś mi się tak wydaje. Kurde, no mam te samochody w sumie dwa. Teraz się zastanawiam, czy je... Dobra, nic, na razie lecimy na farmerską dzielnicę. To było to, nie? <clears throat> Co tak długo się wczytuje? Co to się dzieje? No najprościej to jest w sumie u tych coś zajumać. Tylko muszę się... Która to jest godzina 12, jest o 7 tam chyba coś było, nie? Coś mi zaczyna troszkę świtać. Nie ten klawisz. <clears throat> Musimy farmerskie rzeczy, kurde, zakosić i je sprzedawać i musimy reputację sobie podbić do 100 u nich. Czyli teoretycznie, nie wiem, czy to tak działa, że muszę 44 chyba rzeczy jeszcze im zawieźć.
No i co? Tu byśmy... Czekaj, jeszcze to chyba się da właśnie. Wow. Pełny ekwipunek już. To ja zaraz będę wracał jednak. Bo ja do auta to dużo nie wrzucę. Co ja tu wrzucę? Mało, mało co. Coś, co ma jeden, wytrychy, tylko to nie. Wytrychy ma 0,1 nawet. No i nic, mamy pół plecaka jeszcze i tyle by było naszej robótki. No właśnie, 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 właśnie. Tu mamy na pewno ten drugi nawóz. Konewka. O kurde, jak nam konewka dobiła. Konewka nam tak dobiła, że w sumie się zastanawiam, czy jest sens w ogóle wychodzić na ten. I właśnie nie ma. Nie ma sensu, więc od razu robimy lotę stąd na Lombard. Jak najszybszą. <clears throat> Dobrze, akurat blisko mamy wyjazd. Ktoś coś gadał? Czy mi się wydawało? Wszystko fajnie, tylko to wszystko mało expa daje. Ale zaraz sprawdzimy, czy to działa tak, jak ja myślę. 78, no właśnie. Sobie jeszcze trochę pojeżdżę po tych farmach. 83, nie, to w sumie 14 jeszcze rzeczy tylko muszę podjumać. To jeszcze jeden wypad i myślę, by się udało. Tylko nie wiem, czy znowu do tych samych jechać, bo tam jest w sumie najprościej, żeby to jak najszybciej zrobić. Kurde, ale to trochę monotonne się zaczyna robić już. Ej, a tutaj... Tu się chyba jakoś od boku wchodziło, nie? No właśnie. Jest babka w domu. Położyła się. Kurde, ale ja mam rzeczy farmerskie kosić tylko, nie? Ej, reszta jest poza domem. Tak ogólnie. Ale ty! Pamiętaj o kamerach. Tu nie ma kamer? Krągły wytrych, to ja tu nie wejdę. To możemy podjumać.
Czekaj, czekaj, tu wejdziemy. O, jest ciągnik. Mogę go... Okrągły wytrych. Co za gówno. Dobra, mamy rzeczy. Mamy tam 3, 4, 5. No niezbyt dużo waży. 6, 7. Kurde, no nie zmieszczę się. W czasie. Ej, tu nawet nie ma już chyba. Same duże rzeczy zostały. No dobra, to, ale tego nawet nie wezmę. No. Kurde, jeszcze ta baba wstała, nie wiem, czy ja z tym wyjdę. Chyba wyjdę w sumie, bo ja stąd mam już wyjście bardzo... Ona chyba wychodzi z domu, od tego jeszcze zacznijmy. No. Ona już jest poza domem. Zniknęła, zniknęła. Cisnę z tym. Czego ten samochód tak zostawiłem daleko? Cisnę z tym, zostawię coś trochę w tym. W ekwipunku samochodu, znaczy w tym skrytce. I chyba pójdę jeszcze raz, ale kurde, zaraz ktoś tu wróci na pewno. Więc nie wiem, czy się nie przestawić na szybko jeszcze pod ten drugi dom. No i tyle by było mojego zostawiania. Nie, jedziemy pod tamten dom, co jest na wylocie. Ups. Co? Czego wezwano policję? No to już żeśmy sobie, kurde. Ale przypał. Bo co, bo w drzewo uderzyłem, to wezwali policję?
Welcome.
Ej, już wykonaliśmy. Super. Kup okrągły wytrych. A, bo teraz już mogę. Czekaj, bo jeszcze tu mam. <gasps> To ja ten ciągnik zaraz im podpierdzielę. Jak nic. A stać mnie na okrągły wytrych? Gdzie jest? Czekaj, gdzie jest mój hajs? 11 tysięcy. Nie, no to... Bez jaj, to nie będzie tyle kosztowało. Uuu, policja ta. Ale czego? Nie rozumiem, dlaczego się ten... No, że policja przyjechała. Z jakiego powodu? Gdzie jest ten okrągły wytrych? 6 tysięcy to coś kosztuje. Otwórz testowy zamek używając okrągłego wytrycha. Czyli to nie będzie jakieś proste. O kuźwa.
Czekaj, przesuwaj blokujący w prawo, aż będzie... Aha, dobra, rozumiem. Wiedziałem, że będzie żółty traktor zaraz. Ale 401? Dobra, lecimy na rekonesans. Tylko tam się teraz będzie kręcić policja już na pewno. 401. Aha, to nie, 401 to nie jest dom na wylocie. Dobra, powiem tak. Naszą furę możemy tu zostawić. Idziemy sobie polami. Kamery są dalej pooznaczane, no to tyle fajnie. I co, tu jest ten ciągnik, tak? To nie, no to musi być nocka. Jeden jest poza domem, ale reszta jest przy bramie i z boku domu. No, to jest lipa. Tylko nie pamiętam, która to musi być godzina. Pierwsza w nocy? Druga? Że mi spod bramy stąd poszedł gościu. Zobaczymy o drugiej. No i go już chyba tutaj nie ma, nie? Czy jest tutaj, nie? Ale on powinien się stąd ruszyć zaraz chyba. To bramę mogę otworzyć? Co? 1000 zł tylko za ten żółty traktor dostanę? Znaczy dolarów? I gościu sobie idzie, nie? No. On tak dziwnie stanął teraz? Szpokę tu krzakami, krzakami. Kurde, on teraz idzie tutaj. Muszę przeczekać, aż on się zawróci. No i wiemy już tyle, że on tam będzie stał przy tym. Przy tym w bramę się patrzył to garażową. Jak szpak w pizdę.
No właśnie, poszedł sobie. Łe, ale tam idzie drugie. Ga. Ale on sobie pójdzie tam. Kurde, coś się tu zawrócił. Znaczy popatrzył. Coś tu się zmieniło od mojej ostatniej wizyty tutaj? No sobie poszło w ogóle tam daleko. Kurwa, ta kamera to mnie... Co jest? Co on tu już wraca? Nie podoba mi się to. Nic, trzeba zaryzykować, jak on tylko stąd pójdzie, to trzeba od razu iść na wariata, że tak powiem. I zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Dobra, poszedł sobie. My tu się poskradamy troszkę. Kurde, to jest na prostym wytrychu. Szlak, jeszcze te kurde kamery. I co? I ciągnik jest tutaj, nie? Wszystko fajnie, a jak ja mam tu dalej? Czy tu jest od tego? Tam jest przełącznik od bramy. Kurwa, co to światło? Zgaś to światło. Muszę teraz poczekać, aż on znowu stąd pójdzie. Muszę sobie iść bramę najpierw otworzyć. Bo jak ja ucieknę tym traktorem? Co jest? Tamta mnie nie zauważy, ona jest ślepa. Co ona po nocy robi w tym, nie?
Chyba nawet zdążę, nim ten gościu znowu tu wróci. Tylko jak kamera ciekawe. Akurat się przesuwa, dobrze. Tu zamknijmy za sobą. Dobra. Mamy otwarte. Kabelki po prostu. No i co? Kitujemy, ja tu nie widzę innej opcji. Co oni mi zrobią, jak tu mam wyjazd już za mapę, nie? Nie, ja tu nie wiem, no jak to wykonać tak, żeby nie ten... Żeby policja nas nie zaraz ścigała. Kamery trzeba by było jakoś wyłączyć na pewno. Zlecenie przyjęte, czerwony traktor. No to co? No to już od razu jedziemy, nie? Się wydaje, że z tym czerwonym będzie jeszcze prościej. Czerwony jest 402, no to właśnie to jest ten dom. Pytanie, jak to z bramą jest. Bo tu mamy wejście. O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tu jest kamera. Ale czekaj, to już, czy oni nie powinni wychodzić zaraz? Właśnie. Dwie osoby zaraz mi stąd wyjdą. A trzecia to tam jakoś sobie damy radę. Właśnie, jedna już sobie wychodzi tam. Tu jest pewnie włącznik. Nie, czerwony traktor, a to na pierwsze piętro po pnączach, ale mi chodzi bardziej, gdzie tu się bramę otwiera. Sypialnia. Teraz jedna osoba będzie cały czas w sypialni. Kurde, no pasowałoby jednak na parking się dostać na szybko. Ale nie, tu też mnie kurwa ten czas tak szybko leci, że nim ja tam dojadę, to ten gość już będzie wychodził, bo to o tego gościa chodzi na pewno. I tu jest tylko jeden problem. Jak otworzyć bramę, to wy... Ale czekaj, tu się da chyba... Niech on tylko wyjdzie.
Gdzie? Widzicie, o co chodzi? A, tędy ja się kurde nie zmieszczę. Czekaj, tu jest ten. Już tu jest panel do otwierania. Ale jestem głupi. Patrz, co robimy już. Już nie macie tego traktora, patrzcie. Daleko. Gdzie to jest? Tu. Nie wiem, ja tu strzelam totalnie na pałę. Nawet nas kamera nie zarejestruje. Kurde, ale maszyna, nie? I cyk na strajk rolników, już mamy czym jechać. No to będzie na szóstkę z plusem wykonane. C! Ale chamstwo, czego C tylko? Czarny traktor? Wow, to nawet nie wiem, gdzie on stoi, szczerze. Czego mi się to dalej świeci? Już to wykonywałem. Ciekawe, czy to nie jest ta replika, co mamy ją właśnie zamienić. W tym 208, ale to nie, my to na razie w dzisiejszym odcinku... O kurde, 20 minut. Dobra, nic, zobaczymy, może szybka akcja będzie z tym czarnym traktorem, więc... A jeśli wyjdzie, że będzie długo, to... Czekaj, 403. A, no to kurde. No kurde, właśnie. Właśnie, bo ona tam na razie siedzi, jest spokój święty. Tu jest kamera jedna, tu jest kamera druga. Czekaj. Czyli to jest znowu prosta akcja. Te traktory to jest prościzna. Teraz tylko, żebym się wyrobił, żeby domownik zaraz któryś nie wrócił.
Dobra. Ja już sobie otwieram bramę, ja już się nie pierdzielę. Ale będą mieli zonka, jak przyjdą. Siema. Nie widziałeś mnie. Pokaż, jak ten czarny wygląda. Czarny zajebisty. Czyli jednak szybka akcja z czarnym traktorem wyszła fajnie. Znowu cała cena, nie wiem, nie rozumiem dlaczego. Aha, i się skończyły nasze farmerskie te. Czyli nam zostaje... Czy zostaje i nie zostaje? Mamy to jeszcze przecież, nie? Tylko to jest w normalnych chałupach to jest, a to muszę sobie wykupić. O, już kliknąłem przez przypadek. <laughs> A to zobaczę, ile to kosztujesz. Dwie dychy. Dwie dychy. Zażyczę sobie na Dzień Mężczyzny. <laughs> Że mi DLC kupiła, jak mam mi jakieś skarpety czy inne gówno kupić. No dobra, nie przedłużam. Pamiętajcie, kurwa, patrzę się tutaj, bo wcześniej kamerkę miałem na drugim monitorze. W ogóle tak jakoś ona trochę krzywo jest. O! No, chuj macie, kurwa, krzywy odcinek ze mną. A i tak mam krzywą mordę zresztą to. Może teraz prosto było przynajmniej. <laughs> Dobra, nieważne. Standardowo pamiętajcie o lajku, komentarzu dla zasięgów szyb. Niech to się ten kanał buduje, buduje. Nie pożałujecie, ja wam to obiecuję, nie? I co? No i sub. Koniecznie sub, jeśli jeszcze tego nie robisz, to subskrybuj. Do następnego, na razie, cześć.